Dzień dobry. Dzisiaj na ptaki wybrałem się do Gdyni, a dokładnie do portu w Gdyni. Mamy co prawda jeszcze listopad i to tak zbliżamy się do połowy tego miesiąca i nie ma tu jeszcze tych ptaków, które będą tu zimą. Niemniej już warto się przejść i porozglądać, bo wbrew pozorom porty to są bardzo fajne miejsca na ptaki, zwłaszcza ptaki wodne, no i kaczki morskie. Zapraszam na materiał.
Historia portu w Gdyni sięga czasów, gdy Polska odzyskała niepodległość po latach zaborów. Za formalny początek budowy portu uznaje się datę 23 września 1922 roku, choć prace nad jego powstaniem zaczęły się już wcześniej. Dziś port składa się z kilkunastu basenów i jest jednym z największych na Bałtyku. Podczas dzisiejszego wyjścia odwiedzimy dwa ogólnodostępne baseny portowe, to jest basen pierwszy prezydenta oraz basen żeglarski nazywany również portem jachtowym. Basen prezydenta znajduje się między Aleją Jana Pawła II a ulicą Arkadiusza Rybickiego. Chyba nie będzie błędem stwierdzenie, że jest to wizytówkowy basen tego portu, jak i samego miasta. To właśnie tu zacumowane są niszczyciel ORP Błyskawica i żaglowiec Dar Pomorza, oba obecnie w roli muzeów. Tu także cumuje największy pływający polski żaglowiec Dar Młodzieży, a tuż obok znajduje się słynne gdyńskie akwarium należące do Morskiego Instytutu Rybackiego. Swoją drogą spacer na portowe ptaki można połączyć ze zwiedzaniem tego miejsca. No właśnie, przejdźmy do ptaków. Rozglądać się za nimi można już właśnie w basenie prezydenta. A najlepszy okres, by się tu na nie wybrać, to pełnia zimy. Zwiedzane przeze mnie części portu nie mają obecnie nic wspólnego z gospodarką rybacką. Mimo to można tu zobaczyć wiele gatunków ptaków wodnych, morskich i nie tylko. Oczywiście dominują mewy, które wypoczywają na portowych falochronach, nabrzeżach czy dachach budynków. Najwięcej jest mew srebrzystych, śmieszek, siwych oraz pewna domieszka mew siodłatych. Wiele z tych ptaków posiada obrączki założone zarówno w Polsce, jak i poza granicami naszego kraju. To cenna wskazówka dla osób hobbystycznie zajmujących się odczytywaniem obrączek, dzięki czemu wiedza o tych ptakach stale się powiększa. Obok mew często przesiadują także kormorany. W porcie w wielu miejscach można zobaczyć krzyżówki czy łabędzie. Oprócz nich zimą często można tu obserwować lodówki, czernice, nurogęsi, gągoły i łyski.
Miejscem, które warto zobaczyć, jest wejście do portu samego, bo tutaj zawsze ptaków jest dużo. No dzisiaj jest ich zdecydowanie mniej. Jest masa mew na falochronach, natomiast nie ma żadnych kaczek, ale może mieć to związek z tym, że dzisiaj akurat ćwiczebne strzelania prowadzono z ORP Błyskawica przed Świętem Niepodległości i trochę tego huku było, więc ptaki mogły się przepłoszyć. Może też wiatr, który dzisiaj jest dosyć silny, spowodował, że ptaki przyniosły się gdzie indziej. Generalnie jest to bardzo też fajne miejsce i to jest pierwszy punkt wycieczki po gdyńskim porcie i gdyńskim nabrzeżu, bo nie w samym porcie będziemy, ale pójdziemy też na bulwar w Gdyni i nieco kawałek dalej. A teraz przemieścimy się do portu jachtowego.
No cóż, podczas tego wyjścia port jachtowy nie zachwycił dużą ilością ptaków. Właściwie to nie było ich tu wcale, po prostu jest za wcześnie. Ciągle jest tu sporo ludzi. Niektórzy jeszcze żeglują, a inni przygotowują swoje jachty do zimy.
Jak widać, początek listopada to jeszcze zbyt wcześnie, żeby w porcie jachtowym szukać ptaków, ale jeśli pojawicie się tutaj w grudniu albo w styczniu, już jest całkiem fajnie. Wtedy jest też mniejszy ruch ludzi w tym miejscu, więc myślę, że to też ma duże znaczenie. W każdym razie zobaczcie sobie trochę ptaków, które tu widziałem w poprzednich latach.
No właśnie, to miejsce najciekawsze jest zimą i jeśli tylko ten basen nie zamarznie, to odpoczywa tu wiele ptaków. Oczywiście można tu zobaczyć wspomniane wcześniej ptaki, które występują na terenie całego portu. Natomiast mi miejsce to zawsze będzie się kojarzyło z zimującymi tu bielaczkami czy perkoskami. Od kilku sezonów kręcą się tutaj także ciekawe sołtysy, czyli nietypowo ubarwione krzyżówki. Tutejsze w swoim upierzeniu mają wiele jasnych i białych piór. Natomiast na mało używanych zimą pomostach licznie odpoczywają mewy śmieszki. Warto je przeglądać, gdyż między nimi mogą się znaleźć pojedyncze mewy czarnogłowe, zatem gatunek dość rzadki. W porcie jachtowym znajduje się też kilka tablic edukacyjnych z ptakami występującymi na polskim wybrzeżu.
Kolejnym przystankiem po porcie jachtowym są plaże między portem a bulwarem w Gdyni. I tu zazwyczaj jakieś ptaki są. Najczęściej są to co prawda krzyżówki, łabędzie oraz mewy, ale czasami zdarza się też coś fajnego. Najrzadszym gatunkiem ptaka, którego ja tu widziałem, ale wiele lat temu, była bernikla rdzawoszyja.
Zaraz za gdyńską plażą zaczyna się bulwar nadmorski imienia Feliksa Nowowiejskiego. Rozciąga się on pomiędzy Kamienną Górą a Polanką Redłowską. Bulwar ma długość około 1,5 kilometra. Oprócz funkcji rekreacyjnej zabezpiecza też brzeg przed rozmywaniem przez fale morskie. To bardzo popularne miejsce spacerowe w Gdyni. Prawie zawsze jest tu sporo osób, a to sprawia, że tutejsze ptaki są mało płochliwe. Mewy oraz kaczki często są przez ludzi dokarmiane. Jeśli chodzi o inne gatunki, jakie można tu zobaczyć, to często blisko brzegu goszczą perkozy dwuczubę, nurogęsi, szlachary czy gągoły. Nie zmienia to faktu, że warto zachować czujność, bo także tu potrafią się pojawić ciekawe gatunki, jak mewa czarnogłowa czy łabędź krzykliwy.
Po opuszczeniu bulwaru warto pójść kawałek dalej, fragmentem plaży, aż do miejsca, gdzie jest kilka falochronów, takie charakterystyczne pale wystające z morza, bo czasami odpoczywają tam fajne gatunki ptaków. Jesienią i latem mogą to być rybitwy, na przykład rybitwy czubate. Natomiast zimą często korzystają z tego miejsca kormorany, różne gatunki kaczek, jak chociażby nurogęsi. I wtedy można do nich podejść całkiem blisko i sobie je obejrzeć. Co będzie teraz? Nie wiadomo.
No cóż, prawo serii. Tym razem na słupach też nikogo nie było. Za to nieopodal udało się zobaczyć perkozy dwuczubę i lodówki. A o tym, że te pale są dobrym miejscem ptasiego odpoczynku, niech świadczą te ujęcia archiwalne.
No niestety, jak się okazuje, listopad, a zwłaszcza początek listopada, to jeszcze trochę za wcześnie na port w Gdyni. I rzeczywiście, ja najbardziej te tereny lubię w okresie zimowym. Wtedy, kiedy jest zimno, kiedy zamarza, kiedy leży śnieg, bo wtedy tych ptaków zdecydowanie jest tutaj najwięcej. Tak czy siak, jest to bardzo fajne miejsce, które warto odwiedzić, bo można się pouczyć rozpoznawania mew, można też czasami zobaczyć coś zupełnie ciekawego. Jeszcze tydzień temu na bulwarze w Gdyni była młoda gęś białoczelna, którą też dało się spokojnie obserwować i można było ją sobie sfotografować z dosyć bliska, natomiast no dzisiaj nie ma. Jeśli chodzi o słupy, też dzisiaj nic nie ma, ale w tym miejscu kończymy wycieczkę i kończymy ten odcinek. Dziękuję ślicznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach Ptasiej Strefy. Cześć!